Siemaneczko, ostrożercy! Domowe degustacje Anioła z tej strony zapraszają Was na kolejny odcinek, w którym zrecenzujemy klasykę klasyki, jeśli tak bym mógł powiedzieć. Niestety wirus nie odpuszcza, sytuacja jest poważna, coraz więcej zachorowań w Polsce powoduje, że wszelkie wyjścia z domu stają się niebezpieczne i ryzykowne, dlatego przyłączamy się do akcji Pozostańmy w domu, zostańmy w domu, e, walczmy z wirusem nie tylko procentami, nie tylko siedzeniem w domu, nie tylko spędzaniem tego czasu z rodziną, nadganianiem tych zaległości, które w dotychczasowym wyścigu szczurów były niemożliwe, ale również walczmy z wirusem ostrościami, a tym razem, tak jak powiedziałem, klasyka klasyki, czyli siracha z e, firmy Latająca Gęś, czarna siracha, najostrzejsza, najprawdopodobniej najostrzejsza siracha na rynku. Sam producent określa ten sos jako ekstremalnie ostry. Mam nadzieję, że smak siraczy będzie uzupełniony ostrością, na którą po cichu liczę. Siracha Hot Chilli Blackout Sauce. Siracha, bardzo ostry sos chilli, składniki. Chilli w ilości siedemdziesiąt procent, cukier, sól, czosnek, woda, regulator kwasowości E dwieście sześćdziesiąt, wzmacniacz smaku E sześćset dwadzieścia jeden, stabilizator E czterysta piętnaście i substancja konserwująca E dwieście dwa. Teraz weźmy sobie tablicę Mendelejewa i będziemy wiedzieli, o co chodzi. Na sto mililitrów produktu mm, siracha nasza y, posiada dwa przecinek trzy dziesiąte grama tłuszczu, w tym pięć dziesiątych grama tłuszczów nasyconych. Uwaga, trzydzieści gram węglowodanów, w tym dwadzieścia pięć gramów cukru oraz siedem przecinek pięć dziesiątych grama soli. Producent podaje również, że produkt po otwarciu przechowywać w lodówce i zużyć w ciągu ośmiu tygodni od otwarcia. Zanim przejdziemy do etapu, w którym będziemy zapoznawać się zarówno z zapachem, jak i smakiem naszej siraczy, z tego miejsca chciałem podziękować i dać duży wyraz szacunku dla wszystkich pracowników służby zdrowia, jak i wszystkich funkcjonariuszy służb mundurowych, ale i wolontariuszy, którzy w tych jakże trudnych i ciężkich dla nas czasach, nie tylko dla Polaków, ale i dla całej Europy oraz świata, ryzykują swoje zdrowie, zdrowie rodzin, a często również i swoje życie i w bardzo ofiarny sposób wspierają nas, obywateli, w walce z tym jakże niebezpiecznym i śmiercionośnym wirusem, a na tyle podstępnym, że jest to wróg niewidoczny, a jednak występujący. Mam też również nadzieję, że nie tylko Polacy, ale i ludzkość wyciągną naukę z tej lekcji i zaczną, przede wszystkim zaczną w sposób podstawowy dbać o higienę rąk, czyli myć ręce nie tylko po wyjściu z toalety, ale również po przyjściu z dworu, jak i przed e, posiłkiem, e, bo warto myć ręce, e, warto dbać o tą podstawową higienę, bo gdybyśmy myli ręce, gdybyśmy dbali o tą podstawową higienę, najprawdopodobniej tych chorób na świecie byłoby znacznie mniej. Dlatego wielkie ukłony i wyrazy szacunku dla wszystkich tych, którzy walczą z tym jakże niewidzialnym, a wrednym wrogiem. A teraz już przystąpmy do recenzji naszej siraczy. E, konsystencja bardzo gładka, tak jak każda siracha, bardzo pomarańczowa. Zapach tej siraczy charakterystyczny dla zapachu sosów z rodziny sosów siracha. Go się nie da podrobić, to jest taka, taki zapach jakby chińszczyzny po prostu. Jak wchodzisz do chińskiego lokalu i czujesz ten zapach tego oleju, tych y, y, grzybów mun, y, y, kiełków bambusa, wszystko pomieszane, zmieszane, przerobione, zesmażone, to tak właśnie ten siracha mi się kojarzy. Zapach e, bardzo fajny. Ja osobiście lubię siracze i to na, naprawdę na siraczy poznawałem te ostrości i ona, że tak powiem, spowodowała, że zacząłem wchodzić w ten temat. Zobaczymy, czy czarna siracha z firmy Latająca Gęś okaże się najostrzejszą sirachą na rynku. Zapach na duży plus, ponieważ utrzymuje to, co każda siracha nam, że tak powiem, z butelki daje. O kurczę, weszła na gardziołko. Hmm.
Jest ostrość. Ale ta ostrość mi weszła na język, na dolne partie języka, jak i tutaj na przełyk. Niestety, niestety jest bardzo słona. Ta sól mm, bardzo przebija się przez, mm, przez ten smak siraczy i mam wrażenie, że mm, w smaku przypomina ona, no niestety, ale kostkę rosołową. I tak mi się ona w takiej czystej formie i postaci kojarzy. Jest ostra, więc jak najbardziej na plus. Czy najostrzejsza? Myślę, że tak, ale ta ostrość nie jest jakoś szczególnie dominująca, szczególnie wyróżniająca się. Niestety na minus smak tej siraczy, który mi osobiście, tak jak już powiedziałem, kojarzy się z kostką rosołową. Dzięki za uwagę. To tyle w temacie, bo niewiele da ona o sobie powiedzieć. Jeszcze raz trzymam duże kciuki za wszystkich i funkcjonariuszy, i pracowników służby zdrowia, i wszystkich wolontariuszy oraz tych niewidocznych bohaterów, którzy robią naprawdę wspaniałą robotę dla społeczeństwa, narażając swoje życie i zdrowie rodzin. Jesteście wspaniali, tak trzymać. No i cóż, zapraszam do kolejnych recenzji na moim kanale. Subskrybujcie, łapki w górę i miejmy nadzieję, do zobaczenia.